Seria Słowo, która ukazuje się na blogu Łaska Boga. Czyta autorka JoannaCałko. Słowo numer jeden. Instrukcja podawania leku. czternastego lutego dwa tysiące osiemnastego, Walentynki, Środa Popielcowa. W internetach ktoś wrzucił infografikę. Czy dzisiaj są walentynki, czy Środa Popielcowa? A masz żonę czy dziewczynę? Żonę. To Środa Popielcowa. Niby śmieszny zbieg dat i niby powód do chichotania. Natomiast dla mnie dzisiejszy dzień był po prostu przepełniony miłością, ale też wołaniem o nią. Opowiem po kolei, co się działo. W zasadzie to zaczęło się już wcześniej. Wszystko inne, ale też przeziębienie oraz kłujący ból w prawym oku, jakby ktoś mi wbijał raz za razem ostrą szpilkę. Za radą męża umówiłam się do okulisty. Za jego kolejną radą, a moim pogarszającym się stanem zaczęłam szukać okulisty na już. Okazało się, że jakimś cudem jest to możliwe, więc mąż zabrał mnie tam samochodem, abym z moim niepełnosprawnym okiem nie spowodowała wypadku. I jakimś cudem pojechał drogą, którą zwykle omijamy. Zatrzymaliśmy się na światłach na wysokości przystanku tramwajowego i zobaczyłam na nim leżącą na chodniku dziewczynę otoczoną grupą wycieczkową młodzieży. Niewiele myśląc, wyskoczyłam z auta. Rozeznałam sytuację. Karetka jest wezwana, dziewczyna francuska, ma ostry ból brzucha, problemy z oddychaniem i bierze od dawna jakieś leki. Przyjaciółka klęczy przy niej i trzyma ją za rękę. Tłumacz mówi mi, że rano bolał ją brzuch i dziwi się, co ona wyprawia. Rozmowa z pogotowiem się przedłuża, wysyłają karetkę, a ja daję się prowadzić. Klękam przy niej, łapię ją za ramię, drugą ręką kładę jej na czole. Zamykam oczy i się modlę, po cichu, jedynie w myśli. Francuskie słowa ukojenia płyną z ust przyjaciółki, a ja zanuszę modlitwy do niego o łaskę dla niej, jakakolwiek jest jej potrzebna, o spotkanie jego, o prowadzenie, ukojenie i dzianie się jego woli w jej życiu. Przyjaciółka uśmiecha się do mnie zachęcająco. Dziewczyna chce, żebym w tak intymny sposób dotykała jej czoła, odsuwała polar od twarzy, mimo że leży tyłem do mnie bezbronna, a ja wiem, że nie spojrzę jej w oczy. Przecież ona ma spotkać się z kimś innym. I to tu, na ziemi, tylko po to, aby potem jemu spojrzeć w oczy bez trwogi. Karetka nadjechała. Mąż zbiera mnie z chodnika. O dziwo nie spóźniłam się do okulisty, bo do wizyty, to wizyty się opóźniły. System przestał działać, zatrzymał kolejkę. Kolejka prywatnych wizyt czeka od prawie dwóch godzin, perspektywa żadna. Mam ochotę mimo opłaconej wizyty wyjść i nie wracać. Zwracam się do niego. Chyba mam czekać. Mąż wychodzi i ma przyjechać po mnie później. Nie mam nawet żadnej książki. Zagajam ludzi, słyszę tyrady narzekania na powolność lekarki. To, co Stary Testament niejednokrotnie nazywa szemraniem, wydarza się codziennie.
Dzielę się myślą, że dzisiaj środa popielcowa i można tę kolejkę potraktować pokutnie. Dostaję w odpowiedzi instrukcję, że w kościołach sypią jeszcze głowę popiołem oraz śmiechy, że dzisiaj też walentynki. Temat ucicha, ale zaraz pojawiają się historie z P R L u, wspomnienia, indywidualne przeżycia i robi się na chwilę domowo. Słucham. Kolejka rusza. Zaraz, zaraz, mam książkę w aplikacji na telefonie odpaloną na tłumaczeniu Nowego Przymierza. Bingo. Akurat początek Ewangelii Marka. Dobra, jedziemy, póki się sprzęt nie rozładuje. Czytam słowo, modlę się nim, odkrywam wciąż na nowo. W szczególności fragment o chodzeniu po wodzie, jak zawsze fascynujący, zafrapował mnie jeszcze bardziej. Jak się okazuje, tylko u Marka Jezus widział, jak ciężko pracują wiosłami, bo wiał przeciwny wiatr, czy w innym tłumaczeniu wówczas zobaczył ich, jak walczą przy wiosłach, gdyż wiatr mają przeciwny i około czwartej straży nocnej przyszedł do nich po falach. Pierwszy raz uderzyło mnie, że on ich widział z brzegu, uważnie obserwował ich zmagania i o określonej godzinie nadszedł. Chciał ich wyminąć, czyli prawdopodobnie zaszedł ich po prostu od tyłu, znienacka, a oni się zlękli, zaczęli krzyczeć, więc on ich uspokajał. Ale w tym wszystkim widział ich, ich walkę, wiatr przeciwności. Uderzyło mnie to dlatego, że uświadomiłam sobie, że On czuwa w każdym momencie, nawet jak my Jego nie czujemy, nie widzimy, nie słyszymy i wydaje się daleki. Oczekuję także czuwania z naszej strony, pozostania czujnym na sytuację, kiedy to my możemy podać rękę innym, sprawiać, że dzieje się miłość. Może się dziać jedynie wtedy, kiedy mamy uszy słyszące wołanie o nią. Wszędzie, także w tych drobnych rzeczach. W kolejce pozostaje starszy pan z opiekującą się nim wnuczką oraz pani. Pani mówi, że w sumie od rana nic nie jadła, bo tak długo tu krąży po ośrodku, a jest już po czternastej. Zwraca się do mnie, że to faktycznie post. Mówię, że warto takie wyrzeczenie dedykować. Potakuje, zastanawia się, mówi, że kręci jej się w głowie. Ogarniam wodopój dla niej i dla siebie. Pan wchodzi, wychodzi i zostajemy same. Wołają mnie do gabinetu, ale pani była przecież przede mną, więc informuję, że ona wchodzi pierwsza. Pani w końcu wchodzi, wychodzi z gabinetu, zwalnia przy mnie i mówi, że dziękuję za wodę, za wpuszczenie jej i tak w zasadzie za wszystko. Urzekło mnie to wszystko, bo wszystko to przecież on, wszystko to miłość. Tak, dzisiaj walentynki i ja miałam swoją dziewczynę, a nawet panią, ale dzisiaj też środa popielcowa i mam swoją żonę, którą jest Kościół. Tutaj faktycznie zgodnie z instrukcją posypują głowę popiołem.
Przed zaśnięciem słowo prowadzi mnie do drugiej księgi Machabejskiej, rozdział trzynasty, gdzie w Beroi znajduje się wysoka wieża, z której zgodnie ze zwyczajem miejscowym strąca się w popiół zbrodniarzy. Tam występny Menelaos podlega egzekucji, bo popełnił wiele zbrodni przeciw ołtarzowi, którego ogień i popiół są święte. Znalazł więc śmierć w popiele. Ja natomiast już wiem, że z popiołu chcę budzić się do życia, do życia w miłości, czyli z Nim.